No, czy przegrasz, czy nie, tego się za chwilę przekonamy. Oto jest Erika, jak mówię, liderka z Pokemonami trawiastymi i także z jakże ślicznym kimonkiem. Strasznie jej do twarzy w tym tutaj stroju. I oto jest jej pierwszy Pokemon, oto jest Victreebel z levelem dwudziestym dziewiątym i ruchami. Kwas, gigawsysanie, trujący proszek i ogłuszające zarodniki. Więc tak, w sumie Victreebel, myślę rzeczywiście, że Sky sobie na niego da radę mimo wszystko, ona po prostu, wiecie, poleci w powietrze i wiecie, Victreebel będzie, wiecie, chciała atakować, ale no nie trafi, skoro Sky będzie w powietrzu. I zobaczmy, oj, nawet prawie zabiła no tą Victreebelkę. No, niezła próba Sky, naprawdę niezła. Byłaś tak blisko, ale jednak trochę zabrakło. Tak, oczywiście ogólnie jako, że Erika ma głównie Pokemony ten trawiaste, to ona w dużej mierze w tej walce będzie, wiecie, polegała na statusach, czy też ewentualnie na swoim, na, na tym, na jakby swoim firmowym ruchu, czyli gigawsysaniu. Otóż tak, gigawsysanie jest to taki właśnie ruch typu trawiastego, którym raniąc Pokemona przeciwnika, zabiera właśnie jakby, nie wiem, tak mu zabiera zdrowie, że połowę tego zdrowia jest przekazywane Pokemonowi atakującemu, temu właśnie, który tego wsysania używa. Oj, teraz się jednak Sky ładnie spisała, a teraz ładnie lotem wykończyła tę, tą Victreebelkę. I no, z tego już ma prawie level trzydziesty, więc bardzo ładnie Sky, tylko tak dalej. Życzę dalej oczywiście w moim teamie powodzenia. I okej, teraz Pokemon numer dwa, Tangela, level dwudziesty czwarty, szczerze najsłabszy Pokemon, którym tutaj Erika dysponuje i na Tangelę myślę, że może użyję Karambę. Bo ona jeszcze musi tutaj wbić, wiecie, level dwudziesty dziewiąty. Więc okej, Tangela ma ruch, ona ma tutaj, ma takie ruchy. Ma ona duszenie, korzenie, gigawsysanie i także proszek trujący. Tak, wszystkie ogólnie Pokemony od Eriki mają właśnie ten cały ruch gigawsysanie, który właśnie już omówiłem kilka chwil temu. Więc okej, użyjmy właśnie może teraz znów zacisków. Myślę, że tutaj ofensywa na tą Tangelę będzie w miarę wystarczyła. Tylko oczywiście niech się trzyma, skoro jest zatruta, to no, no, z tym, z tą trucizną trochę może mieć kłopoty, ale chyba i tak sobie da całkiem nieźle radę. Okej, to są korzenie. Korzenie będą Tangelę co kolejkę nieco tutaj uzdrawiały. Będzie ona sobie powoli tutaj regenerować się zdrowie. Ale to chyba i tak jej dużo nie pomoże, o czym się przekonamy? Owszem, przekonamy się, Karamba tą Tangelę no wykańcza z całkiem dużą łatwością. Jak mówię, Tangela jest to najsłabszy Pokemon, którym Erika dysponuje.
I z tego Karamba ma level oczywiście dwudziesty dziewiąty. Tak, Tangela jest to w ogóle Pokemon typu czysto trawiastego, ona nie ma w ogóle tutaj podtypów, ma tylko typ trawy i żadnej, wiecie, trucizny czy czegoś innego. Więc na nią ogólnie, no, ruchy z kolei psychiczne nie będą aż takie skuteczne. I okej, Pokemon trzy od Eriki, czyli Vileplume, także level dwudziesty dziewiąty. I na Vilepluma myślę najbardziej, że chyba wystawię tutaj mojego Ninetalesa, mojego Milesa. E, tak, dałem właśnie mu imię Miles od Milesa Prowera, który jest też znany jako Tails. E, wiecie, to jest ten lis z Sonika, Ma- Miles Prower. Więc jak mówiłem, Vileplume, level dwudziesty dziewiąty, chyba to jest najsilniejszy Pokemon od Eriki, moim zdaniem przynajmniej. I tak, ona ma ruchy, ten Vileplume, czy tam ta Vileplume. Ma tak, ma kwas, również ma, ma oczywiście mega wsysanie, nie, nie mega, giga wsysanie. Jak mówię, kwas, wsysanie, też ma ogłuszające zarodniki i także ma usypiający proszek, więc no, również Pokemon, który tutaj może na was nanieść dwa statusy, czyli sen i paraliż. I zobaczmy, bo tu właśnie chciałem, jak mówię, dać Ninetalesa na tą walkę mego Milesa, bo chciałem, wiecie, już tutaj do walki wystawić kogoś z całkiem solidną ofensywą, solidną, wiecie, no, przeciw Pokemonom typu właśnie trawiastego. Okej, Miles będzie zatruty, ale chyba to mu dużo mi się wydaje, że nie zaszkodzi. Tak, też zauważyłem, że Vileplume, kiedy tylko um, użyje właśnie jakiegoś statusu, to ma tendencję do spamowania swoim kwasem. Co też zresztą widzimy. No trochę to boli, ale i tak Miles, no po raz drugi używa miotacza ognia i to tego Vilepluma wykończy. I to była cała walka na Erikę, no cała walka przeciw Erice, przeciw jej Pokemonom. Na jej Pokemony tutaj wszystko dobrze wybrałem. Erika jest naturalnie pokonana jako lider numer cztery na mojej drodze. O, okej, to przyznaj, przyznaj się do porażki. Jesteś znacząco silna. Muszę ci zaoferować tą oto odznakę tęczy. No i także kasa, naturalnie. Odznaka tęczy sprawi, że wszystkie Pokemony do levelu pięćdziesiątego będą ci posłuszne. Także pozwala na użycie przez Pokemony siły poza walką. Proszę, weź także to. T M dziewiętnaście, który no zgadnijcie co to będzie. Owszem, to będzie firmowy ruch Eriki, czyli jak mówię, giga wsysanie, już ten ruch omówiłem, właśnie zadaje damage, też trochę absorbuje tego damage'a, trochę Pokemon atakujący tego damage'a wsysa, trochę się, no, regeneruje z tym atakiem. Tu też właśnie mówi to Erika, no jak to działa ogólnie. I owszem, jest to całkiem cudowny ruch, się z tym zgodzę, co tutaj Erik, no, Erika teraz powiedziała. I właśnie teraz myślę, że tego ruchu może go nauczę moją Cruellę, bo jej naprawdę brakuje solidnych ruchów typu trawiastego, które byłyby ofensywne, które biłyby całkiem porządny damage. Takie giga wsysanie się tej Cruelli na pewno sądzę, że bardzo przyda.
Tylko zobaczmy, czego się ona tu jeszcze może pozbyć. No właśnie, ma cięciem, no cięcia oczywiście się nie mogę pozbyć, bo to jest, wiecie, to jest ruch z, no, ruch z H M-a i takich ruchów nie można w ogóle kasować, nie, nie można ich w ogóle zapomnieć. Kwas się chyba przyda, jako że to jest ruch, wiecie, innego typu niż trawiasty. Też to chyba będzie dobrze mieć przy sobie cały czas. No i też sądzę, że mi się w miarę przyda ten cały proch usypiający, wiecie, jednak dobrze byłoby mieć jakiś ruch, który nanosiłby status, więc to też zostawię. Tak, myślę najbardziej o usunięciu, o zapomnieniu ziarnopocisków. Sądzę, że one nie są już aż takim dobrym ruchem. I też po prostu, wiecie, jeśli chodzi o damage, o moc tego, no, o, o moc ruchów, to Giga Wsysanie zawsze będzie silniejsze od ziarnopocisków, choćby nie wiem co, więc myślę też, że dla tego powodu dobrze będzie te ziarnopociski usunąć z moveseta, warto będzie je zapomnieć. No, Cruella się, no, tamtego już zapomina. Wchłania zawartość tej płyty i uczy się naturalnie tym sposobem, em, tym sposobem uczy się Giga Wsysania. I w sumie też skoro ona jest w takim stanie, no skoro już ma jakiś w miarę solidny ruch ofensywny typu trawiastego, to też myślę, że teraz dobrze będzie em, także no, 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 naszą Cruellę w pełni wyewoluować, bo jeszcze nie ma ona, wiecie, najwyższej formy ewolucyjnej osiągniętej, więc może teraz użyję kamienia liściastego na Cruelli, to teraz się myślę, że naprawdę może przydać. Więc już ten kamień wessała, czy tam zjadła, czy tam co innego zrobiła. I nagle... Ła! Cruella znów ewoluuje! Druga ewolucja Cruelli i z niej powstaje ta oto jakże no... dosyć, no, gro-, no taka groź-, no, groźnie wyglądająca roślinka, którą zwą Victreebel. A czy też szczerze, myślałem początkowo o tym, żeby tego kamienia użyć na Cruelli dopiero na levelu czterdziestym drugim, bo wtedy się ona uczy ataku ostrymi liściami. Ale w sumie też liście są też atakiem słabszym, jak pamiętam, w mocy niż ten cały wsys, niż to wsysanie. Więc myślę, że teraz dob-, no, dobrze będzie na Cruelli użyć, no, tego kamienia. Nie ma tu już, wiecie co, czekać, to, to, no, co tam zwlekać. Po prostu teraz tym ruchem ona, no, będzie na pewno dużo skuteczniejsza już na tym etapie gry. To teraz się na spokojnie wyleczymy. No bo miałem trzy Pokemony, które tam, wiecie, cierpia-, no, cierpiały na jakieś tam statusy różne.
I znów myślę, że trochę swój skład pozmieniam, bo teraz będę chciał się udać do Lawandii po raz kolejny. Tam jeszcze, no, mniej więcej nie obadałem w pełni wieży Pokemon, a tam będę chciał właśnie wejść i na tamto miejsce też wa- warto będzie, wiecie, jakiś tam szczególny skład Pokemonów, e, warto go będzie mieć tutaj wyszykowanego. Więc zobaczmy, czego tu się mogę pozbyć na chwilę obecną. Myślę, że zobaczmy, chyba tak, myślę, że Malsa, Cirusa i Cruellę zostawię, to na pewno. Sky chyba też, bo jej się przyda lot do oczywiście szybkiego transportu. Ale za to się pozbędę Karamby i Kargaroka. Otóż w tamtym miejscu nie za bardzo mi się przydadzą, przydadzą Pokemony, które mają głównie em, ruchy em, no, z ofensywy fizycznej, więc okej. Okay. Dam póki co Karambę, dam także Kargaroka. Na, na, no, na razie ta dwójka mi się nie przyda aż tak szczególnie. Zobaczmy, kim mogę ich na chwilę obecną zastąpić. Raczej tylko mi się wydaje, że Toby i Gadget będą taką właśnie dwójką najlepszych Pokemonów do wybrania teraz na tą, jakby wiecie, na tą lokację, na wieżę Pokemon. Więc okej, witaj znów Toby i także witam znów Gadget. U mnie w plecaku, czy tam w moich Pokebolach, które no mam wciąż przy sobie. I zobaczmy, jak teraz ten mój skład wygląda. Okej, wszyscy mają level dwudziesty dziewiąty, wszystko wygląda bardzo przyzwoicie. I z takim teamem myślę, że mogę, jak mówię, udać się do Lawandii i znów, no, wejść do tamtejszej wieży. Tylko oczywiście muszę wyjść z budynku, żeby tylko móc użyć e, lodu od mojej Sky, od mojej Doduo. Właśnie, właśnie nie wiem, nie do końca pojmuję, jak ten lot na Doduo działa, skoro w ogóle Doduo, czy też Dodrio forma ewolucyjna, nie ma w ogóle skrzydeł, to wiecie, to jest, to jest Pokemon struś. Nie wiem, może macha tymi dwoma głowami, może tymi, nie wiem, może tych głów używa jako skrzydeł, czy coś podobnego. Nie wiem, to jest takie jedyne wyjaśnienie, na które mogę wpaść, no bo jakby nie ma skrzydeł, to może, nie wiem, może głowami macha, czy, czy, czy nie wiem, czymś podobnym. Nie wiem, jak to działa, ale wiecie, to są, to są Pokemony, tu nie muszę wiedzieć, jak to działa, po prostu działa i jest fajnie i przyjemnie i w ogóle, to nie musi mieć szczególnego sensu, bo to jest, wiecie, świat fantazji jakby. Świat fantazji, wiecie, wyobraźni i w ogóle. Więc okej, jak mówiłem, znów wejdę do tej całej wieży, otóż tam jeszcze nie byłem na wyższych piętrach. I tak też na wyższe piętra na tej wieży nie jest warto wchodzić, dopóki się nie zdobędzie Silph Scope'a, czyli tego itemu, który się otrzymuje od Giovanniego, kiedy tylko się z nim wygra w walce. Kiedy tylko walka z nim będzie przez nas wygrana, wtedy jak no pewnie pamiętacie, że on daje Silph Scope'a i ten item no w tej wieży będzie miał naprawdę ważną dla nas funkcję. Tu może dam na to miejsce też, no na pierwsze miejsce dam tego Tobiego, on się chyba najbardziej przyda ze swoim kąsaniem, ze swoim ruchem typu ciemnego, czy tam mrocznego, nazywajcie jak chcecie.
Więc tak, no w tym miejscu póki co jedyne co robiliśmy, to tylko walczyliśmy z rywalem, z André. Mniej więcej z jego irytującymi Pidgeotto i tym, tym bardziej Gyaradosem. Jak mówię, nie znoszę tego ścierwa, tego całego Gyaradosa, on jest strasznie mocarnym Pokemonem. I tak, też ta pani mówi o tym, że no, w tym miejscu Silph Scope się bardzo przydaje. Otóż tak, Silph Scope ogólnie co on robi, to on jakby odkrywa tożsamość duchów, które no ponoć się w tym miejscu panoszą. Bo tak, gdybyśmy w tym miejscu na tych wyższych piętrach byli bez Silph Scope'a, to wtedy po drodze, no na tych wyższych piętrach, po, wiecie, po drodze, tam, no gdybyście, wiecie, szli w tych okolicach, to byśmy spotykali tylko duchy i z duchami nie można nic robić, nie, wiecie, nie można ich walczyć, no, no, nie, nie można, wiecie, z nimi walczyć, nie można, wiecie, ich łapać, nic z tych rzeczy. Też, wiecie, Pokemony, no, przy nich tylko się boją i nic nie robią, na nasze komendy nie reagują w żaden sposób. Więc jak mówię, bez Silph Scope'a tylko są tutaj duchy, no, w tym miejscu, które tu się panoszą. Ale z Silph Scope'em, skoro ma-, mamy już taki dostępny, skoro taki mamy wyposażony, to co się pojawią na, na miejscu duchów, tak się składa nowe Pokemony dzikie z nowych gatunków i teraz myślę, że będzie warto je akurat omówić. W wieży z nowych Pokemonów można spotkać Cubone'a, Pokemona typu ziemnego. I cóż, Cubone do mnie, prawdę mówiąc, nigdy nie przemawiał, jeśli mowa o statystykach. Znaczy, bo tak, szczerze jego moveset jest całkiem dobry, jest w nim dużo mm, ruchów ofensywnych, które mogą bić się całkiem porządny damage. Ale jednak on z tych ruchów nigdy dobrze nie skorzysta, ponieważ temu Pokemonowi brakuje trochę ofensywy fizycznej, jest ona na takim poziomie takim średniawym, przeciętnym, nic szczególnego. Jest to Pokemon ogólnie bardziej defensywny niż ofensywny, jeśli mowa o statystykach. Też jego szybkość jest bardzo niska i trochę też dużo pozostawia do życzenia. Więc naprawdę, jeżeli szukacie Pokemona ziemnego, to bardziej osobiście polecam Sandshrew. Cubone ma dla mnie zbyt mało do zaoferowania. Najczęściej w wieży jednak spotkacie Gastly'ego, Pokemona typu duch trujący. I właśnie już ze względu na typ Gastly jest jakże unikalnym Pokemonem. Otóż Gastly i jego rodzina ewolucyjna są to jedyne duchy w generacji pierwszej. I tak też oprócz tego Gastly jest, jest to taki Pokemon, który może wrogom zadać ból na kilka jakże różnych ciekawych i też często przy tym bolesnych sposobów. Także Gastly dzięki typowi i swojej pasywce, czyli lewitacji, ma aż trzy całkowite odporności. Naprawdę dobra, dobra to jest rzecz dla Gastly'ego. Więc jak mówię, jest to ciekawy Pokemon, jak mówię, łatwy do znalezienia w wieży i naprawdę jeśli chcecie ducha, to nie wahałbym się, Gastly jest dobry. Są też małe szanse, że w wieży spotkacie w dziczy Hauntera, który jest formą ewolucyjną Gastly'ego i oczywiście tak samo jak on jest typem duch trujący.
No i cóż, to co powiedziałem o Gastly, można śmiało też rzec o Haunterze, tylko że jest jeszcze lepszy, szybszy, silniejszy i ogólnie agresywniejszy. Tylko właśnie jedyną taką właśnie główną wadą rodziny Gastly'ego jest to, że żeby go w pełni wyewoluować, jednak em, trzeba mieć kogoś, wiecie, do wymiany, żeby móc Gengara otrzymać, no, jakby Gastly'ego w pełni wyewoluowanego. Bez kumpla Gengara nigdy nie otrzymacie, a wielka szkoda, bo wtedy, no oczywiście, pełny potencjał tego Pokemona nie będzie nigdy wykorzystany. Ale wciąż, jeśli wam Haunter starczy, to też czemu nie, to jest też oczywiście dobry Pokemon, myślę, że niektórym może starczyć. Dobra opcja. No dobrze, ale nic z tego nie będę łapał, więc em, dlatego mniej więcej użyję tutaj, no już po raz e, pierwszy mojego super odstraszacza, yeah! Jak mówię, nie będę chciał łapać ani Cubona, ani Gastly'ego, no z tam powodów, które wcześniej wymieniłem ogólnie. I tak, też w wieży spotkamy nowy typ trenerów. I w ogóle Urka łachuchu gra! Ojejku, jestem pewien, że tak fajnie mi się będzie mówiło o kwestii tych właśnie, no, trenerów. Otóż to są Medium i w ogóle Hope. Ona ma imię Hope, właśnie niby nadzieja, ale imię no beznadziejne mimo wszystko. I tak, też właśnie Medium, one będą dysponowały właśnie tylko Gastly i ewentualnie Haunterami, ma, mają tylko Pokemony duchy do dyspozycji, więc tak, na duchy oczywiście dobrze mieć głównie Pokemony no, z ruchami albo psychicznymi, albo też mrocznymi, czy tam ciemnymi, coś takiego. Właśnie u mnie na przykład Tobi umie kąsanie. A jeżeli tego nie macie, to no zawsze się w miarę wam przydadzą, no wiecie, Pokemony z ruchami, no nie wiem, na przykład ognistymi, czy elektrycznymi, czy coś, czymś takim. Na pewno nie da, no tutaj nie używacie Pokemonów, no, które mają ruchy normalne, bądź nie wiem, walczące, czy coś podobnego, bo na takie ruchy duchy są zupełnie odporne. Chła! Jestem uratowana! I też takie zdziwko na twarzy, że wiecie, takie wielkie ślepia i usta otwarte szeroko, że wow, zdziwienie, co się stało, coś takiego. Okej, za tą medium, za tą... Za medium nadzieja z beznadziejnym imieniem, okej, tu się kryła ta oto lina ucieczki, pewnie też się z tego tam kiedyś skorzysta, ale no nie sądzę, że jakoś prędko szczególnie, tak prawdę mówiąc. Okej, Tobi przecież jest pierwszy, więc on dalej będzie tutaj w walkach wystawiony. To jest kolejne medium. Kikikekła! Tak, one są niby, wiecie, opętane czy coś takiego, więc takie z siebie wydają dziwne odgłosy i to jest Carly. Mama! Jestem na iCarly! Ach, nie wierzę, że aż to w ogóle teraz do tego nawiązałem. Nieważne. Tobi, podziób go! To jest chyba dla ciebie żaden problem. Owszem, to nie jest problem. To jest no też chyba jedyny Pokemon tej tutaj Carly i to jest koniec walki, jakże krótkiej walki. Ha? Co ja wyprawiam? No szalejesz, o to co wyprawiasz, tyle powiem.
W ogóle coś jeszcze powie no, oprócz tego? Tak ona właśnie mówi, że, że była opętana, że w ogóle nie miała tej kontroli nad ciałem czy czymś takim, więc okej. Niech jej tam czyny będą wybaczone. Teraz to tutaj. Odejdź, okrutna duszo! Zmuś mnie! Hu! Dusza opuściła to miejsce. No to cieszę się z tobą. Coś jeszcze powiesz? Tam, tamci na, nade mną muszą być opętani. No, czyli ten na, tutaj na tym piętrze nie są same, jeszcze oczywiście musimy wejść wyżej, tam też będzie, no, będzie więcej opętanych, no, trenerów czy coś takiego. Więc okej, teraz może z tobą zawalczę, co tam masz? Bądź przeklęta ze mną, kła! <laughs> Bo tak mówię, tak dużo będę miał ubawu z e, czytania tych kwestii na głos, bo wiecie, to są takie dziwne kwestie w ogóle, coś z czym się wcześniej w tej grze nie spotkaliśmy dotychczas, nie wiem. No Tobi, gratuluję, level trzydziesty. Jako pierwszy z moich Pokemonów, które no do, dotychczas złapałem, albo w ogóle które no posiadam, ty jesteś pierwszy, więc no... Jesteś pod tym względem szczególny. Co? W ogóle znów jaka lakoniczna wypowiedź i w sumie też taka pasująca do tego, wiecie, do tego spojrzenia na tej twarzy, tak znów takie, wiecie, zdziwienie, coś takiego, nie wiem. Coś, coś takiego. A co ty powiesz? Ho, ho, ho! Nie pokonasz mnie! Ha? Kto? Co? Um, ja. Przegrałaś. Porażka. E, chyba to na twoje pytania w miarę myśl, myślę, że tak, nie wiem, odpowiada, czy coś takiego. Dobra, to teraz może niech Tobi odpocznie, teraz może dam trochę powalczyć, na przykład... Um, na przykład dam powalczyć um, może Cyrusowi. Jak mówiłem, ma on ruch psychiczny i takie też są dobre na Pokemony typu... A czy w sumie nie, nie wiem, czy są dobre na, na duchy, szczerze mówiąc. Nie pamiętam do końca już, jak to jest z tymi ruchami właściwie, że czy duchy są dobre na psychiczne. Znaczy na pewno są, tylko właśnie nie wiem, czy jak to jest na ten, na odwrót, czy też są psychiczne dobre na duchy. Nie, nie pamiętam do końca. I świetna kula! Wspaniała kula! Great Ball tutaj mamy kolejny zebrany. I także kolejne przebudzenie. I w ogóle tak właśnie teraz propos przebudzeń. Otóż już się zbliżamy do itemu, do miejsca, gdzie zgarniemy item, który nam w pełni zastąpi te całe przebudzenia i one się okażą być zupełnie już bezużyteczne. Więc um, w sumie nie wiem, czemu tu już tak, nie wiem, późno w tej grze jeszcze było tutaj w tej wieży wstawione, ale nieważne, niech im tam będzie. Więc okej, teraz może zobaczę z tobą. Duch! Nie! Kła!